Dzień dobry kochani, ja mam na imię Monika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Kochani, zapraszam Was dzisiaj na unboxing paczki niespodzianki. Jest to paczka od Kasi. Kasia, która ogląda mnie tutaj, myślę, że już od naprawdę dawna, jak nie od początku. <laughs> Tego nie jestem w stanie dokładnie stwierdzić, ale Kasia jest ze mną już naprawdę od dłuższego czasu i zrobiła mi już kilka naprawdę fantastycznych niespodzianek. To jest kolejna. Ja już sobie otworzyłam to pudełko, ale chciałabym te roślinki zobaczyć z Wami. Więc Kasiu, ja z tego miejsca jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo Ci dziękuję i mam nadzieję, że roślinki, które otrzymasz ode mnie, również sprawią Ci tyle radości, jak te, które wysłałaś do mnie, chociaż ja ich jeszcze nie rozpakowałam, ale sam fakt w ogóle otrzymania tej paczki to dla mnie jest naprawdę, naprawdę coś, coś fajnego. Także dobrze, nie przedłużając, bo sama jestem bardzo ciekawa, co tam, ja mniej więcej wiem, co jest, tylko jeżeli nie będę pamiętać, to sobie spojrzę. Aha, Kasia mówiła, że nie potrafi za bardzo tutaj pakować paczek. <laughs> To chciałam Wam pokazać, jak jest spakowana paczka. No powiem Ci, Kasieńko, mam nadzieję, że podołam i sprostam zadaniu i moje też będą tak pięknie spakowane jak Twoje. Zaczynamy od pierwszej roślinki. Och, aha, no tak, o tym nie było mowy. <laughs> Jest to Hoya kentiana variegata, której oczywiście nie mam. O tej roślince nie rozmawiałyśmy, Kasiu droga. <laughs> Ale bardzo Ci dziękuję, bo jest prześliczna i ja nie mam tej hoi, więc tym bardziej bardzo się cieszę, że ją dostałam. Podpisane w ogóle, no nie, dobra, nic nie będę już tutaj mówić. Podpisane, pięknie spakowane, zabezpieczone. Cudowne. Dobra, to jest pierwsza. Zaraz zaczynamy drugą otwierać. Tak to jest. Nie, ja to tak nieprofesjonalnie to pakuję. No właśnie widzę. <laughs> Super. I tutaj jest, a tutaj jest kolejna hoja. O tej hoi wiedziałam, że przyjdzie. I jest to, uciekaj mi tutaj. I jest to hoja Eskimo. Też tej hoi nie mam. Powiem Wam, że ja nie mam zbyt wielu hoi, ponieważ ja z hojami zaczynałam się dogadywać od niedawna, więc moja kolekcja powiększa się tak dość pomalutku, aczkolwiek systematycznie. Prześliczna hoja. Tutaj widzę, że ma maleństwa, maleńkie listeczki. Rewelacja, naprawdę. Naprawdę jest piękna, doszła w całości, bez żadnego uszkodzenia. Kasiu, możesz spokojnie wysyłać paczki. <laughs> Dobrze, zaczynamy od kolejnej. Przechodzimy do kolejnej, do trzeciej roślinki.
Dobra. Ach, dobrze, to jest hoja. Ojejku, jaka ona też jest ładna. Oczywiście też jej nie mam. O, coś tutaj wypadło, ale absolutnie nic się nie uszkodziło. Wszystko jest w całości i to jest... Poczekajcie. O, wypada mi tutaj z mchu, ale absolutnie nic się jej nie stało. Czekajcie, ja sobie ją tutaj spróbuję. O, mam. Mam. Widać? Myślę, że ładnie widać. Dobra, hoja przyjechała w całości, absolutnie nic się jej nie stało. Jest to hoja, już Wam mówię tutaj dokładną nazwę, hoja gracilis. Mam nadzieję, że dobrze czytam i nic nie przekręciłam. Nie no, Kasia tutaj w ogóle w mchu zapakowała. No po prostu cudowności. Cudowności. Zaraz się zabieram za tutaj dokładne rozpakowywanie tych roślinek. Będę je tutaj sobie ukorzeniać. Jeszcze nie wiem w czym, czy w wodzie, czy w mchu, czy w ogóle w czymś innym, nie wiem. Jeszcze muszę się tutaj zastanowić, więc absolutnie nie powiem Wam tego w tej chwili. Odkładam hoję i zabieram się za ostatnią roślinkę, która jest tutaj. Która jest tutaj. Już ją rozpakowuję. Ach, <laughs> musiałam czekać, Wam powiem, długo, żeby ją rozpakować, tą paczkę, ponieważ musiałam uśpić moją córkę. Ona tutaj za wszelką cenę chciała nagrywać ten film ze mną. Ja już widzę, jak on by wyglądał. Ojejku, ojejku, ojejku. Ojejku. Philodendron. Już Wam pokazuję chwilkę. Tylko się tu ogarnę. Tu jest philodendron mamei, o którym Kasia mi pisała. Czekajcie, muszę go trochę odwrócić, że nie po drodze jest jej z tym filodendronem i ma nadzieję, że może u mnie sobie poradzi. No ja też nie wiem, słuchaj Kasiu, jak to będzie u mnie wyglądało, ale jest śliczny ten philodendron. Ja nie mam tego filodendrona i nigdy wcześniej nie miałam. On tutaj coś puszcza. Albo mi się... Nie, no coś tutaj tak. Tutaj ten listek jest troszeczkę taki zgnieciony, ale on nie jest uszkodzony, także myślę, że on się tutaj po podróży rozprostuje. Spójrzcie proszę, jaki jest ładny ten philodendron. Cieszę się tym bardziej, że naprawdę go nie mam i wiem, że to jest roślina płożąca się, więc tutaj zalecają do jej uprawy takie podłużne donice, więc ja muszę zobaczyć w sumie, gdzie go jeszcze tutaj posadzę i w czym. Znaczy nie, w czym to myślę, że w seramisie na 100%, bo ja wszystkie filodendrony mam w seramisie, także tutaj nie będę za bardzo kombinować. Myślę, że seramis będzie najlepszy. Nie no, cudowny, cudowny jest. Kasiu, ja jeszcze raz dziękuję, dziękuję i jeszcze raz dziękuję. Na pewno zaraz będę jeszcze do Ciebie pisać. <laughs> I mam nadzieję, Kasieńko, że moje rośliny dotrą do Ciebie w całości, kochana. No i że sprawią Ci no, choć troszkę radości, bo Twoje sprawiły mi bardzo dużo. Słuchajcie, ja sobie zaraz je tutaj wrzucę do wody, żeby one troszeczkę nabrały wigoru po tej podróży, bo jednak no, wędrowały, no sporo kilometrów przeszły. To tylko tyle mogę Wam powiedzieć, że naprawdę sporo kilometrów musiały przejechać, żeby do mnie trafić. Ale Kasiu, możesz być z siebie dumna. Pakowanie pierwsza klasa, spokojnie możesz wysyłać, pakować roślinki. Wszystkie roślinki są w całości, żadna nie została uszkodzona. <laughs> Ja zabieram się zaraz za ich dokładne rozpakowanie. Tutaj trafią one tymczasowo na razie do wody, później docelowo będę myśleć, co z nimi zrobić i jak je ukorzeniać. Tutaj jest kolejna roślinka, jest to hoja. Także moja kolekcja hojowa dzięki Kasi również powiększyła się i to znacznie. Ja mam tutaj jeszcze parę zaległych filmów, będą to również unboxingi, także nie wiem, w jakiej kolejności, słuchajcie, te filmy będą się wszystkie ukazywały, bo coś tam zawsze mi wypadnie. No i dziękuję bardzo za tą hojkę, nie rozmawiałyśmy o niej. <laughs> Natomiast, a przeczekajcie, kiedyś miałam i dosłownie chyba 4 takie listki, które kompletnie mi się nie udało ukorzenić. To było bardzo, bardzo dawno temu. Tak, to chyba była ta hoja kentiana, więc tym bardziej się cieszę, że dosyć, że jest jej tutaj tak dużo, to no teraz już mam trochę większą wiedzę i mam nadzieję, że uda mi się ją bez problemu ukorzenić. Także Kasiu, ja jeszcze raz bardzo, bardzo Ci dziękuję. Witajcie kochani po raz drugi w tym filmie, ponieważ minęło już troszkę czasu, odkąd przyszły do mnie roślinki od Kasi, więc zrobimy sobie dzisiaj taką szybką aktualizację. Ja wszystkie hoje posadziłam do mchu i włożyłam do tego takiego mojego małego akwarium, które nakrywam folią, żeby podnieść wilgotność, ponieważ gdzieś nie mogę odnaleźć tego wieczka tutaj, tej góry po prostu, więc czasem przykrywam tą folią. I powiem Wam tak, że wszystkie trafiły do mchu, zaraz sobie tam zajrzymy, oprócz filodendrona. Filodendrona ukorzeniałam w wodzie. I tutaj na przebitkach pokażę Wam zaraz, jakie ładne puścił korzonki. I dosłownie kilka dni temu, ja nawet nie wiem ile, ale to było naprawdę niedawno, przesadziłam go do seramisu. On tutaj już u mnie wypuścił ten liść, o którym wspominałam, że coś tam się zaczyna dziać. Posadziłam go do seramisu i muszę Wam powiedzieć, nie wiem, czy to będzie tutaj dobrze widoczne, że już gdzieś tutaj pojawiły się nowe korzenie, także myślę, że Filek na ten moment jest zadowolony. Jeszcze nie dostał tutaj żadnej podpory, kompletnie nic nie robiłam, tylko po prostu to jest ten liść, który był troszeczkę taki zmęczony po podróży, ale ja go na razie nie odcinałam, zostawiam, niech po prostu sobie tutaj jest. A to jest ten nowy, ależ mi ucieka ostrość. A to jest ten nowy, który niedawno się rozwinął. Także one są w seramisie. A tutaj, słuchajcie, chcę z Wami zrobić krótką aktualizację, bo jestem w trakcie małych tutaj roślinnych przemeblowań. Potrzebuję zwolnić po raz kolejny to akwarium. Następny film... Coś mi się tu przyczepiło. Następny film to będzie... Zresztą dobra, nie będę mówić, o czym będzie następny film, bo pewnie coś w międzyczasie się zmieni. Słuchajcie, dobrze, zacznijmy od tych hoi. Nie wiem, tutaj nie tylko są hoje te od Kasi, ale już Wam chcę pokazać, co ja zrobiłam sobie z tymi hojami. Ojejku, ja ich nie wyciągałam w ogóle, nic tutaj z nimi nie robiłam od momentu ich posadzenia, ale widzę, że one tutaj bardzo ładnie podjęły wzrost. Jedna z nich w ogóle zaczęła mi już wychodzić z tego akwarium. Kurczę, mi się tutaj poplątało coś i nie mogę sobie za bardzo poradzić jedną ręką, ale spróbuję. Już nie chciałam tutaj się... O rany, i tutaj chyba nawet korzenie poszły. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. W każdym bądź razie powiem Wam, że ja wykorzystałam sobie, to są takie malutkie doniczki, które... Tu są chyba korzonki. Tak, ona w ogóle puściła takie korzenie, spójrzcie, że aż wychodzą tutaj dołem. Także ja tutaj absolutnie nic nie będę ruszać. Zostawiam, to są doniczki w ogóle po maluszkach, które dostałam od Mateusza. Tego odcinka jeszcze nie widzieliście, być może wrzucę go teraz po tym filmie, ponieważ ja już je przesadzałam i też mam przygotowany film. Włożyłam tutaj po prostu sobie mech, wcisnęłam sobie te hojki i spójrzcie po prostu, co tu się dzieje. Raz, że korzenie wychodzą od dołu, ona tutaj w ogóle zaczęła mi wychodzić, wypuszcza nowe liście. Zaczęła mi tutaj wychodzić już <laughs> górą z tego akwarium, więc no niesamowicie. Powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo... O, tutaj jeszcze są karteczki po opisach. To jest bardzo fajny sposób i bardzo szybki, bo ja mogłam ten film naprawdę już dużo wcześniej nagrać, ponieważ widziałam, że tam się coś zaczyna już dziać fajnego w tym akwarium, ale jakoś nie miałam czasu. Tutaj spójrzcie, tutaj korzenie wychodzą od dołu, więc patrzcie, jaki tutaj jest przyrost.
Duży i szybki tych korzeni. Dobrze, nie będę tego tutaj jedną ręką tak za bardzo męczyć, żebym czegoś nie zepsuła. A teraz wyciągnę następną hoję. Zresztą to jest tak troszeczkę, myślę, że na bieżąco możecie. To jest ta sama dokładnie sytuacja. Wszystkie hoje, tak jak Wam mówiłam, posadziłam właśnie w taki sposób i tutaj od spodu nic nie wychodzi, natomiast ja widzę, że ona również tutaj czuje się bardzo dobrze. Spójrzcie, tutaj idą młode liście, tutaj. Nie no, rewelacyjnie, nie spodziewałam się, że pójdzie mi to tak łatwo <laughs> i tak szybko. <clears throat> Naprawdę. Tutaj w ogóle jak wygląda. Tu też idą malutkie listeczki. Nie wiem, czy dobrze widać, ponieważ u mnie jest dzisiaj dość ciemno. Jest pochmurno i deszczowo, ale no powiem Wam, że naprawdę rośliny tutaj w tym akwarium. Także polecam Wam taki sposób na ukorzenianie. Tutaj przestawię sobie skrzydłokwiat, który jeszcze nie przesadziłam. Dlaczego? To dowiecie się w kolejnym filmie. O, tutaj jest ta hoja, o której mówiłam, że kiedyś nie udało mi się jej kompletnie ukorzenić, a próbowałam to zrobić w czym? W seramisie. O, tu też idą korzenie od spodu. O, kochana. I idą młode liście tutaj na szczytach. Nie no, ślicznie. I powiem Wam, że ja ich nie będę ruszać, po prostu zostawiam je w tych maleńkich doniczkach, niech one sobie tam jeszcze siedzą. Później je przesadzę do czegoś większego. Nie no, rewelacja, naprawdę rewelacja. Powiem Wam, że sposób jest bardzo fajny. Dlaczego ja mam w tych doniczkach? Czy ja tu coś jeszcze mam od Kasi? Nie, tutaj mam jeszcze hoję od Mateusza, tą taką z importu, którą pocięłam. I tą jedną tutaj sobie, to jest ta mateczna, natomiast ta pocięta, co ja z nią zrobiłam? Nie wiem, <laughs> muszę się zastanowić, gdzie ja ją <clears throat> umieściłam, czy ja ją, nie, ja ją chyba tutaj po prostu włożyłam do tego mchu, czyli połączyłam. O, a tutaj jest jeszcze jedna w ogóle, tylko tak włożona, żeby się ukorzeniła. Więc ta hojka od Mateusza tutaj trafia, będzie sobie dalej siedziała w tym akwarium. Tutaj docelowo też coś innego jeszcze muszę włożyć, więc słuchajcie, podsumowując, polecam Wam bardzo ten sposób. Mech, jakiś pojemnik, nie wiem, czy jakiś duży słój, czy takie małe akwarium ja mam. Nakryjcie je sobie, żeby podnieść wilgotność. Oczywiście ciepełko i powiem Wam, że to jest naprawdę moment. One naprawdę bardzo szybko widziałam, że coś tutaj się dobrego z nimi dzieje, tylko oczywiście nie miałam czasu, żeby nakręcić ten film i Wam pokazać. <clears throat> I co jeszcze tutaj robiłam?
Ha, nie wiem. <laughs> Nic nie robiłam chyba. Philodendron, tak jak Wam już tutaj wspominałam, jest ukorzeniony normalnie w wodzie, jest w seramisie i też ma się dobrze. On nie był tutaj w tym akwarium, ponieważ by mi się do niego nie zmieścił. Coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć, bo cały czas tutaj z tyłu głowy mi coś siedzi, ale no nie mogę sobie przypomnieć. Także, aha, już wiem co. Nie wkładam bezpośrednio tych roślinek do mchu, tylko w tych doniczkach po prostu jest mi później łatwiej je wyciągnąć. Kiedy je wkładam tak luzem tutaj na powierzchni, to później po prostu wyciągam z tym wszystkim. Boję się, że te korzenie gdzieś uszkodzę. A tak to słuchajcie, tej to może dam większą doniczkę, powiem Wam szczerze, bo to już jest taka malutka, te korzenie później boję się, że będzie mi ciężko je wyciągnąć. Więc w takich doniczkach jest mi po prostu łatwiej je później ewentualnie wyciągnąć z takiego akwarium czy z takiego słoja, zależy co będziecie mieć przygotowane. Także, kochani, ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. To była taka szybka aktualizacja. Kasiu, pozdrawiam, ściskam mocno i no i popatrz, <laughs> jak roślinki szaleją, po prostu są śliczne. Zaraz się nimi tutaj zajmuję, robię porządki. Was zapraszam oczywiście na kolejny film, który mam nadzieję, że niedługo się ukaże. Pozdrawiam, życzę dużo zdrówka, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!